Dawid, pozwolę sobie wrócić jeszcze do waszego ostatniego spotkania z MTS-em Kwidzyn, ale też i do trzech ostatnich spotkań, bo gracie naprawdę dobrą piłkę ręczną, później notujecie taką jak gdyby sinusoidę, by wrócić z powrotem do dobrego poziomu. Z czego to wynika?
No właśnie próbujemy do tego dojść. Nie wiem, czy to wynika z braku koncentracji, czy jakieś wchodzi w rozluźnienie, jeśli prowadzimy dużą ilością bramek, ale staramy się właśnie w każdym spotkaniu teraz naprawiać to, żeby tą koncentrację utrzymać, nawet jeśli prowadzimy 5, 6, żeby ten rywal nas nie dogonił. Myślę, że w następnym spotkaniu nam się uda już, jeśli wyjdziemy na okazałe prowadzenie, to utrzymać.
No właśnie, chciałem wrócić do spotkania pierwszego, które rozegraliście w grupie Azoty Arena z przeciwnikiem, z którym zagracie już w sobotę z Gwardią Opole. Jakie wnioski wyciągnęliście z tamtego spotkania?
No właśnie, tak jak tutaj wspominałeś, mieliśmy wtedy sporą przewagę i ją roztrwoniliśmy. Teraz musimy na pewno konsekwentnie grać do końca, bo Gwardia na pewno się nie położy, szczególnie że grają na swoim terenie i czeka nas bardzo ciężkie spotkanie, więc musimy od początku wejść skoncentrowani i potem już w trakcie tego spotkania utrzymywać cały czas tą koncentrację.
Co możesz powiedzieć kibicom Azotów Puławy o waszym najbliższym przeciwniku?
No jest to młody zespół właśnie z mieszanką doświadczenia, takiej jak Mateusz Jankowski czy Adam Malcher w bramce. I głównie zespół składa się też z młodzieży, która wielokrotnie wybiła się z Opola i gra teraz w lepszych klubach, dlatego na pewno jest to zespół, który rozwija wielu zawodników i jest to też nieobliczalny zespół, dlatego będzie to ciężkie spotkanie.
Jakie Azoty musimy zobaczyć, żebyście wrócili z uśmiechami na twarzy i z kolejnymi trzema punktami?
No na pewno Azoty waleczne i skoncentrowane od pierwszej minuty do końca spotkania i żeby ta zaliczka była okazała i wtedy będziemy szczęśliwi.
Panie trenerze, pierwsze trzy spotkania w tym roku, pierwsze trzy zwycięstwa to na pewno musi napawać optymizmem. Jedyne, co musi martwić, to taka sinusoida, bo zaczynacie dobrze spotkanie, potem następuje lekki kryzys, po czym jak gdyby wyciągacie wnioski i zaczynacie znowu grać swoje. Z czego to wynika?
No, to jest bardzo trudne pytanie i na pewno każdy trener, prowadząc zespół gdzieś tam w okresie, w danym meczu takie sytuacje się zdarzają. Pracujemy nad tym, żeby tego uniknąć i żeby tą cały czas dosyć wysoki poziom trzymać. Na pewno tutaj przydałoby się nam kilka zmian gdzieś tam dodatkowych takich, no ale radzimy sobie jak możemy. Na razie układa się to po naszej myśli, więc no tutaj czekamy na kolejne spotkanie.
Chyba to, za co trzeba drużynę pochwalić w tych trzech pierwszych spotkaniach, to dosyć dobra, solidna obrona, mimo braku filaru tej obrony Michała Jureckiego.
No tak, tu próbujemy za wszelką cenę sobie Poradzić z tym problemem. Na tyle na razie to wychodzi w miarę dobrze. Mam nadzieję, że wytrzymamy tak do końca sezonu i to jest nasze główne założenie, z tego puścić fajną kontrę i można powiedzieć, że połowa sukcesu.
Już w piątek wyjeżdżacie do Opola, z którym niespodziewanie przegraliście u siebie w tym sezonie. Proszę powiedzieć, czy wyciągnęliście już jakieś wnioski z tego spotkania u siebie?
Na pewno tak. Jesteśmy już po pierwszych analizach, jeszcze czekają nas dwie kolejne treningi ułożone pod dane spotkanie. Mamy swoje mniejsze, większe problemy, ale no tutaj zdajemy sobie z tego sprawę, że początek sezonu nie za bardzo, zwłaszcza z Opolem nam wyszedł, więc tutaj no nie możemy sobie pozwolić na kolejne takie spotkanie i szczerze mówiąc jestem świadom tego, że nie będzie takiego spotkania.
To jeszcze okiem eksperta, jaką drużyną jest drużyna Gwardii Opole, a także jak Azoty muszą zagrać w Opolu, żeby przywieźć 3 punkty i z uśmiechami na twarzy powrócić do Puław?
Na pewno będziemy się skupiać na tym, co my robimy. My chcemy grać lepiej, my trenujemy po to, zgrywamy się cały czas po to, żeby prezentować się lepiej i grać lepiej, żeby realizować własne założenia. To jak zagra Opole, to sobie żeśmy już przeanalizowali. Nie wiemy jeszcze dokładnie w jakim składzie wystąpią, więc to też jest taka mała niewiadoma, bo wiemy, że mają tam jakieś swoje problemy. I tu będzie może troszeczkę w tym problem. Jeżeli wystąpią w optymalnym składzie, wiemy, co mamy robić, wiemy, kto stanowi o sile zespołu i jak musimy zareagować, ale tak jak powiedziałem wcześniej, chcemy przede wszystkim spełnić swoje założenia i przede wszystkim my się chcemy dobrze, dobrze zaprezentować.
Hala w Opolu to trudny teren?
Trudno, zawsze tam trudno się grało, ale my lubimy grać chyba też na wyjeździe, więc ja jestem tutaj na pewno dobrej myśli.